Fizyka dla klasy ósmej, Sebastian Wojtysiak, moduł 11, przedostatni, odbicie światła. Pierwsza odsłona. W tym module dowiecie się, jak zachowuje się światło, kiedy nie napotyka na przeszkodę, bądź kiedy napotyka na przeszkodę, od której się odbija. Nauczycie się, co z tego odbicia wynika, czyli nauczycie się o tym, czym jest cień i półcień, kiedy powstaje. Zobaczycie, co się dzieje ze światłem, gdy odbija się od powierzchni gładkiej, a co gdy od powierzchni chropowatej. I nauczycie się konstruować obrazy przedmiotów po odbiciu od zwierciadła płaskiego, sferycznego wklęsłego i sferycznego wypukłego. Zacznijmy od pierwszej i podstawowej informacji na temat światła, kiedy mówimy o tak zwanej optyce geometrycznej, czyli o tej, o której uczymy się w tym i w następnym module. Światło, dopóki porusza się w ośrodku jednorodnym i nie napotyka na żadną przeszkodę, porusza się prostoliniowo. I nie jest to żadna niespodzianka, ponieważ to jest jedna z pięciu właściwości, czy z pięciu zjawisk, którym ulegają wszystkie fale. Tak zwana propagacja. I dokładnie ona na tym polega. Konsekwencją tego, że światło porusza się prostoliniowo, są zjawiska cienia i półcienia. Możecie je zaobserwować w codziennym życiu. Jest też w internecie wiele ciekawych filmów z doświadczeniami, z animacjami, które to przedstawiają. Gdyby pokazać to na tablicy, to chyba taka najbardziej plastyczna jest klasyczna opcja, klasyczny przykład z Ziemią, Słońcem i Księżycem. I właśnie ten przykład Wam zaraz przedstawię. Mamy sobie sytuację taką. Mamy sobie Słońce i mamy sobie, na razie Słońce i Ziemię tylko, tak? Mamy sobie Słońce, mamy sobie Ziemię. I rzecz w tym, że Słońce można potraktować dzięki jego dużym rozmiarom, czy należy potraktować nie jako punkt, punktowe źródło światła, tylko jako źródło światła, które ma pewne rozmiary. Konsekwencja tego jest taka, że mam przyrządy, więc skorzystajmy z tych przyrządów, że jak narysujemy sobie takie skrajne promienie światła, czyli te, które wyznaczają nam, jak tak spojrzymy na płaszczyźnie, w rzucie na płaszczyznę, styczne wspólne dla obu tych okręgów, tak? Rysuję takie cztery styczne, które są wspólnymi stycznymi tych dwóch okręgów. Oczywiście nie konstruuję ich geometrycznie, bo to jest trudniejsze zadanie. A też dawno nie robiłem takich rzeczy, więc musiałbym sobie powtórzyć w ogóle, jak to się robi.
Tylko tak mniej więcej poglądowo od linijki. Dokładnie od ekierki, ale w tym momencie ta ekierka pełni funkcję krótkiej linijki. O, coś takiego. Te cztery promienie wyznaczają nam pewne graniczne sytuacje. Ja jeszcze sobie przedłużę ten promień. Może jeszcze trochę. I jeszcze przedłużę sobie ten promień, czyli te styczne zewnętrzne. Okay. Teraz co tutaj się dzieje? Spójrzmy sobie na jakiś punkt A znajdujący się w tym obszarze, o w tym tutaj tak naprawdę stożku, można powiedzieć, czy tam prawie stożku, bo to jest, tak jak mówię, rzut, cała ta sytuacja jest obrotowa. Jak mamy ten punkt, to słoneczko sobie świeci na różne strony, ale wszystkie te promienie światła są zasłonięte przez Ziemię. Jak jesteśmy w tym punkcie, to wszystko, co tutaj jest, jest zasłonięte. Każdy jeden promień światła jest zasłonięty przez Ziemię, a ponieważ to światło rozchodzi się prostoliniowo, jesteśmy w fizyce klasycznej, nie mówimy tu o ogólnej teorii względności, ponieważ rozchodzi się prostoliniowo, no to rzeczywiście do punktu A tutaj nie dociera ani jeden promień światła ze Słońca. I cały ten obszar, cały ten mniej więcej stożek nazywamy cieniem. To jest cień, po angielsku umbra. Jeżeli będziecie szukali filmów na ten temat, to po angielsku znajdziecie więcej niż po polsku, więc to jest umbra, czyli cień, tak? Jak wpiszecie shadow, to pewnie też coś znajdziecie, ale to nie będzie cień w tym znaczeniu fizycznym. Cień, czyli obszar, do którego w ogóle nie dociera światło. Ale są też inne punkty. Są punkty tutaj. Tu i tu. Czyli za tymi liniami, gdzieś tutaj w środku, tak? To są te obszary, gdzie dociera część światła. Spójrzmy sobie na przykład na taki punkt tutaj B. Jak wezmę ekierkę, o, przełożę tutaj, hop. O, stąd, z tego punktu powierzchni Słońca, o tu, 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 dociera światło. Ale jak tak zrobię, o, to tu Ziemia zasłania, tutaj Słońce nie dociera. Więc do punktu B dociera część światła, to jest tak zwany półcień. A angielskie słowo to jest penumbra. Penumbra.
I tak samo po tej stronie. No cóż, uczniowie mnie jeszcze często pytają, co jest z tymi punktami tutaj za stożkiem. O, tu gdzieś weźmy sobie jakiś punkt C. Czy to jest cień, czy to jest półcień? No bo tutaj ten obszar, wiadomo, to jest obszar oświetlony w całości. Wszystkie promienie światła docierają. A co z tym punktem C? No przyjrzyjmy się, tak? Sprawdźmy sobie, tak? Tu nam Ziemia zasłania, tak? Tu chcielibyśmy się zmieścić w którymkolwiek z tych punktów tutaj. Próbujemy. Próbujemy Ziemię przekroczyć. Jak tutaj przekroczymy Ziemię? Czy jesteśmy w stanie wjechać na Słońce, czy nie jesteśmy w stanie wjechać na Słońce? Popatrzmy. To takie subtelności nie widać dobrze. O tu. Tu jesteśmy. Tu lecimy i lecimy od góry i potem od dołu trafiamy na Słońce. Czyli niektóre punkty docierają. Zatem punkt C też jest elementem półcienia. Cień to jest ten stożek, a punkt C już jest częścią półcienia. Ale widzicie, trzeba było to sprawdzić. Gdybym zrobił większy rysunek, byłoby lepiej widać. No ale cóż, wydaje mi się, że nie było to tego warte. Chcecie, zróbcie sobie w domu swoje rysunki i zobaczcie właśnie, które punkty leżą w obszarze cienia, a które w obszarze półcienia. Zostańcie ze mną, niedługo kolejna odsłona. Fizyka dla klasy ósmej, moduł 11, odbicie światła, odsłona druga. Teraz dowiecie się, czym jest odbicie światła, jak ono działa, o prawie odbicia się dowiecie i o tym, jak to wygląda na powierzchni gładkiej, jak to wygląda na powierzchni chropowatej. Prawo odbicia jest prawem znowu ogólnym dla fal. Ono mówi o tym, że jeżeli fala pada na jakąś powierzchnię, to odbija się od niej pod takim kątem, pod jakim pada. Ale co to dokładnie znaczy? Dokładnie znaczy, że jeżeli mamy jakąś powierzchnię, jest jakiś punkt, w którym się odbijamy, to w tym punkcie trzeba uczciwie wystawić normalną, czyli prostą prostopadłą do tej powierzchni. Czyli tak jakby, jeżeli jest zakrzywiona powierzchnia, robimy najpierw płaszczyznę styczną, potem prostopadłą do tej płaszczyzny od tego punktu i to jest normalna. I teraz promień padający, normalna i promień odbity tworzą jedną płaszczyznę, to jest ważne, a po drugie kąty między promieniem padającym i normalną, między normalną a promieniem odbitym są takie same. To, o czym się często nie mówi w podręcznikach czy w szkole, to, że te dwa kąty leżą w jednej płaszczyźnie, że te trzy proste, te trzy kierunki leżą w jednej płaszczyźnie, ale rzeczywiście tak jest. Bez tego w przestrzeni mielibyśmy nieskończenie wiele rozwiązań. Tymczasem w typowej sytuacji odbicie jest jednoznacznie zdefiniowane przez kształt powierzchni i promień padający.
Wygląda to, poglądała tak. Jest sobie jakaś powierzchnia, zróbmy sobie pionową, bo przeważnie się rysuje poziomą. I na tę powierzchnię pada gdzieś tam jakiś promień. I teraz normalna to w tym punkcie wystawiona prostopadła. Ja sobie pozwolę jeszcze od ręki narysować, bo tutaj będzie i tak wszystko dobrze widać, a za chwilę już będziemy wszystko z użyciem przyrządów, żeby wyszło dokładniej. Tu jest kąt alfa, zatem chcemy, żeby po odbiciu też był kąt alfa, czyli jakoś tak poleci ten promień, tak żeby tutaj był znowu kąt alfa. O, i to wszystko się dzieje w jednej płaszczyźnie, co na tablicy widać, ale może nie jest to takie oczywiste. Kąt padania jest równy kątowi odbicia. No zupełnie jak w grze w bilard, jeżeli mówimy o bilach odbijających się od krawędzi stołu. No ile oczywiście nie trafią na jakiś kant. Chociaż tam też tak naprawdę to działa, tylko kant to jest punkt nieróżniczkowalny w sensie matematycznym, więc nie wiadomo, jaka tam jest styczna tak naprawdę, ale to tylko matematyczna rzeczywistość. W praktyce zawsze, zawsze jest to wszystko przybliżalne jakoś. No nieważne, dobra, matematyka subtelności. Tutaj mamy przedstawione to na takim przykładzie, natomiast powierzchnie takie płaskie, gładkie są nieciekawe, to jest dość oczywiste, co tutaj się dzieje. <clears throat> Możecie znowu obejrzeć filmy w internecie, gdzie z takim fajnym kołem jakiegoś tam gościa, już nie pamiętam nazwiska, testuje się, że rzeczywiście jak mamy laser, odbijamy od powierzchni, to on, kąt padania jest równy kątowi odbicia. Takie eksperymenty można przeprowadzić, tylko do tego potrzeba ciemności. A tutaj jest pies pogrzebany, bo żeby nagrać film, ja potrzebuję, żeby było jasno, żeby dobrze wyszły takie eksperymenty, musi być ciemno. Także no, niech robią to ludzie, którzy są bardziej zaawansowani w fotografii, mają sprzęt i potrafią to zrobić. No, musicie się posiłkować czymś innym, tak? Ja tutaj wszystkiego nie pokażę w moich filmach. Tymczasem, jeśli mamy powierzchnię chropowatą, to można ją jakoś tak sobie narysować w powiększeniu. Czyli jakaś tutaj krzywa powierzchnia. Jest to wszystko powiększone. I teraz światło leci sobie na tę powierzchnię, tak? Dobrze. I teraz wyobraźmy sobie wiązkę światła, czyli pewną liczbę promieni świetlnych, które lecą razem, które lecą równolegle. Narysuję taką wiązkę właśnie, tak? Będzie jeden promień. Dobrze, tak teraz, żeby było uczciwie. Tak, ma być równolegle. To weźmy sobie drugą lakierkę. I zaraz będzie drugi promień i trzeci promień. Tylko w pewnej odległości od siebie. Drugi promień I trzeci promień. Tak. Hop, hop. Teraz pojedynczo, tak? Najpierw pierwszy promień. Pierwszy promień dolatuje sobie do naszej powierzchni chropowatej. I co się dzieje na tej powierzchni chropowatej? No, pada na nią i teraz tu można wystawić styczną. Bo bez stycznej będzie bardzo ciężko utrafić z normalną. Teraz jak mam styczną, to mogę narysować normalną, czyli tą prostopadłą do powierzchni. Pach. I teraz potrzebny kątomierz. Trzeba sobie przypomnieć, jak się używa kątomierza. O, tu go umieszczam. Przyczepi się, uda się. Trzyma się. Chyba się trzyma. O, dobra. Tak go umieszczam. I teraz tu. Tu jest 90 stopni. Tutaj mamy jakieś 12 stopni. Tak, tutaj 12 stopni odchylenia. To tu chcemy od tych 90 też 12. 5, 10, 12, tak? O. Tak, ta sama liczba. Tak jak tu jest 78 na wskazaniu górnym, to tutaj na dolnym będzie 78. Zgadza się. O. I do tego punktu, albo już użyję kątomierza. On, w końcu kątomierz też jest linijką. I do tego punktu leci sobie nasz promień. O. Tadam. Pierwszy promień załatwiony. Weźmy drugi. Przedłużę sobie. Przedłużam drugi promień. No i on gdzieś mi tutaj pada. Jakoś muszę styczną wyznaczyć. Tu oczywiście można powiedzieć, że oszukuję, bo to nie jest takie precyzyjne, jak się tą styczną wyznacza, ale staram się to zrobić maksymalnie uczciwie, tak jak widzę, że ta krzywa przebiega. O, wydaje mi się, że tak ta styczna wygląda. No to teraz hop. Tutaj kątomierz wzdłuż prostej i środek pokazuję tu. Tak, już sobie pozwoliłem nie wystawiać normalnej, bo właściwie sama styczna wystarczy. Teraz odczytajmy. Tu gdzieś jest ta normalna. Tu mam 82, czyli 8 stopni do 90, czyli tutaj też 8 w tę stronę. O, tu. Tutaj trafi po odbiciu. Popatrzcie. Zupełnie inaczej.
Jeden promień poleciał tu, drugi poleciał tu. Ja już nie będę rysował trzeciego, możecie sobie zrobić sami ćwiczenie i zobaczyć, że ten trzeci prawdopodobnie też poleci jakąś jeszcze inną stronę. Ale widać, że promienie się rozproszyły. Uwaga, technicznie to nie jest to samo rozproszenie, o którym mówiliśmy przy mnemoniku Erato, jako oddziaływanie światła z materią. No niestety nie ma mądrzejszych słów na to, po angielsku też się mówi scattering, scattering. Ale w każdym razie tutaj to światło zostało rozproszone, to znaczy równoległa wiązka przestała być równoległą wiązką. Każdy promień poleciał w inną stronę, w zależności od tego, na jaki punkt na powierzchni chropowatej trafił. I to też może być podstawa do różnego rodzaju eksperymentów, takich, które zresztą pewnie widzieliście nieraz. Jeśli próbujecie laserem odbijać od powierzchni chropowatej, to rzeczywiście nie zobaczycie jednej wiązki lasera, tylko zobaczycie właśnie taki efekt, który nazywamy, tak jak powiedziałem, rozproszeniem. Zostańcie ze mną, następne w kolejności będzie zwierciadło płaskie.